Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego projektu Denko w tym roku. To jest marcowy projekt Denko i wykończyłam sporo produktów pielęgnacyjnych i parę produktów takich z kolorówki i wszystkie je Wam pokażę. Powiem, czy się u mnie sprawdziły, czy byłam skłonna kupić je ponownie i jeśli jakimiś już produktami je zastąpiłam, to powiem jakimi. Zacznę od kremów do twarzy. Wykończyłam dwa właśnie anti-rougeur Avène, czyli ten koncentrat, taki najbardziej natłuszczający, najmniej nawilżający, pozbawiony filtra, chyba jako jedyny produkt właśnie z tej serii anti-rougeur firmy Avène. I byłabym skłonna kupić ten produkt ponownie, natomiast bardziej w takim okresie właśnie zimowym niż w, w, w okresie takim wiosenno-letnim. I na wiosnę byłam bardziej skłonna kupić ten Avène Jour, Jouet, Jour, ten na dzień, taki z filtrem piętnaście albo dwadzieścia, w tej wersji albo takiej lekkiej, albo takiej bogatej. Natomiast nie, nie kupiłam ponownie kremów z tej serii, dlatego że ostatnio zainteresowałam się kosmetykami Sylveco i zastąpiłam ten krem kremem na dzień, lekki krem nagietkowy Sylveco, o którym więcej mówię w ulubieńcach marca. Wykończyłam też swój ukochany Luksia Care Pro z tej serii i to jest Soften, to jest takim, pod takim pod, podpisem Soften z dopiskiem i to jest takie mleczko pod prysznic, które zawiera ze składnikami balsamu do ciała i to miało właśnie ekstrakt z owsa, taki bardzo kojący i pomagający skórze się zregenerować i ja kupiłam ten, ten, ten produkt ze względu na to właśnie, że liczyłam na to, że on będzie nie tylko mył, ale też jakoś tak nawilżał, albo przynajmniej nie przesuszał w tym okresie grzewczym. Niesamowicie byłam z tego produktu zadowolona. Poszłam kupić go ponownie, jak go wykończyłam, a wyszłam z, z jego bratem albo siostrą, tak? Dlatego, że to jest Nourish, który tak naprawdę jest jeszcze bardziej nawilżający niż tamten, jeszcze przyjemniejszy w użyciu i ma jeszcze przyjemniejszy zapach. I o nim również więcej mówię w, w, w filmiku o ulubieńcach marca. Zawiera olej z pestek dyni. Niesamowity hit dla mnie, naprawdę. Bardzo jestem zadowolona. I dziesięć złotych mnie tylko kosztował znowu. Znaczy dziesięć złotych za tak ogromną butlę, tak? To uważam, że jest naprawdę konkurencyjna cena na rynku. Wykończyłam płyn micelarny do demakijażu z Biochemii Urody. Byłam z niego bardzo zadowolona. Zarówno skutecznie pozwalał mi zmyć resztki makijażu, tak? Ja go nigdy nie używam jako takiego sensu stricte płynu do demakijażu, ani oczu, ani twarzy, tylko raczej jako, jako drugi etap właśnie w jakimś olejowym zmywaniu twarzy używałam właśnie go do, do mycia właśnie swojej twarzy z makijażu i również usunięcia tej takiej warstewki tłuszczowej, jaką pozostawiał po sobie olejek i byłam z tego produktu bardzo zadowolona. Ma również takie właściwości właśnie tonizujące skórę, natomiast cenę ma dosyć wygórowaną do pojemności, w związku z tym nie, nie byłam skłonna kupić go ponownie i zamiast tego kupiłam lipowy płyn micelarny Sylveco. Również dlatego, że stosuję wszystkie, prawie wszystkie inne kosmetyki serii właśnie z, z firmy Sylveco i w kombinacji właśnie z innymi produktami jestem z niego, Sylveco jestem z niego bardzo zadowolona i o nim również mówię więcej w ulubieńcach marca. No i jeszcze wykańczam właśnie taki płyn Sebium H dwa O, właśnie, który ma takie łagodne substancje, takie mm, przeciwtrądzikowe, tak? Nawet tak nie można powiedzieć, bardziej takie, które są antybakteryjne, tak, ale jednocześnie nieobsuszające i jestem z niego bardzo zadowolona. To jest ogromna butla i nie wiem, czy kiedykolwiek uda mi się zużyć właśnie tą całą butlę, natomiast właśnie on świetnie domywa makijaż, zarówno oczu, jak i twarzy, nie podrażnia, tonizuje, same ach i achy, achy mogę powiedzieć na jego temat i miło mi się z niego korzysta. Mam jeszcze dwa inne właśnie pustaki po produktach um, Biochemii Urody, które dotychczas się nie znalazły w, w takich filmikach właśnie Denko, ze względu na to, że ja ich nie wykończyłam do samego końca. I jeden to jest peeling enzymatyczny z, z Biochemii Urody, właśnie zostało mi troszeczkę go. I ostatnio <laughs> widziałam projekt Denko z Szusz. Szusz właśnie robiła projekt Denko i ona mówiła, jak bardzo nie lubiła tego produktu, że on jest taki trudny, tępy do rozprowadzenia, że takie grudki robi, że jest szorstki, że może lekko podrażniać twarz i, i, i wcale nie była jakoś zachwycona tym produktem. Ja tymczasem ten produkt miałam w ulubieńcach stycznia w zeszłym roku kalendarzowym, kiedy używałam właśnie toników z kwasami z Biochemii Urody, które pięknie właśnie tutaj mm, działały na moją strefę T i pozwalało mi jakoś tak utrzymać skłonność swojej skóry do trądzików w ryzach, i, i, ale jednocześnie powodowało właśnie jakieś takie nadmierne łuszczenie się twarzy i wówczas ten peeling właśnie najpierw nakładałam zmieszany z wodą termalną albo z jakimś hydrolatem z Biochemii Urody i faktycznie pamiętam to, że nie tak łatwo było go równomiernie rozprowadzić i nie był najbardziej <laughs> przyjemny w użyciu, natomiast naprawdę dobrze właśnie pozwalał się w taki enzymatyczny sposób, nie drażniący dla wrażliwej naczyniowej cery, czy taki z trądzikiem różowatym, pozbyć właśnie tych takich, takich nadmiernie łuszczącego się naskórka i skóra była naprawdę bardzo gładka. W związku z tym, nawet uwzględniając właśnie te pewne jego takie, nie wiem, no wady takie, byłam z tego produktu zadowolona. Potem nauczyłam się, że można go mieszać z żelem hialuronowym i mieszałam go z tym odżywczym żelem hialuronowym i wówczas po prostu mniej podrażniał, tak samo dobrze działał i łatwiej się rozprowadzał. Natomiast teraz o dziwo nie, nie mam potrzeby kupienia takiego produktu, mimo że nie stosuję żadnego innego takiego sensu stricte peelingu, tak, ani, ani toniku z kwasami, to moja skóra pod wpływem takich właśnie żeli myjących z Sylveco, które zawierają odpowiednio kwas jabłkowy i kwas salicylowy, wydaje się po prostu nie potrzebować dodatkowego jakiegoś takiego elementu pielęgnacji, który służyłby łuszcz- złuszczaniu właśnie martwego naskórka, w związku z tym w najbliższej przyszłości nie planuję go odkupić, natomiast byłam z niego zadowolona, byłabym skłonna go odkupić z punktu widzenia tego, jak działał. I podobnie mam z odżywczym żelem hialuronowym, którego mi naprawdę niewiele zostało. Próbowałam go zużyć do włosów, kiedy jeszcze miał termin ważności taki pozwalający na używanie go, ale mi się nie udało, zapominałam o tym. Natomiast również właśnie w styczniu zeszłego roku go używałam, żeby odżywić swoją twarz w trakcie kuracji kwasami i byłam bardzo z niego zadowolona, zarówno do używania właśnie pod, pod krem nawilżający, albo po prostu samodzielnie, jako po prostu taki dobrze nawilżający i natłuszczający, prawie że tak, taki odżywiający preparat i byłam skłonna kupić go ponownie, tymczasem póki co go nie kupiłam, dlatego że muszę zużyć jeszcze swój z EcoSpa.
Taki. Natomiast jeśli miałam kupić ponownie żel właśnie hialuronowy z Biochemii Urody, to, to celowałam w ten, który zawiera peptydy i ma takie działanie właśnie napinające i przeciwzmarszczkowe. Ten, ten, ten chciałabym w następnej kolejności spróbować. Natomiast z tego byłam zadowolona. Do projektu Denko trafiają też dwa niewykończone toniki P H A z kwasem glukonolaktonem chyba, tak? sześć procent glukonolaktonu, czyli to jest taki kwas polihydroksylowy, który jest bardzo łagodny w działaniu. To są toniki bezalkoholowe, w związku z tym są, są, m-, mogą ich używać również osoby z bardzo wrażliwą cerą, również naczynkową. I przez bardzo długi czas w zeszłym roku, dwa razy chyba go kupiłam, w zeszłym roku kalendarzowym, bardzo mi służył. Natomiast na jesieni, kiedy wróciłam do niego po lecie, to zaczął mnie podrażniać. Zaczęłam być czerwona i zaczęłam odczuwać te wszystkie objawy, o których moje koleżanki mówiły, które kupiły je, te, te, ten tonik z mojego polecenia właśnie, że mężowie się śmiali, że o, idzie Indianka po prostu, tak? Że tak były czerwone po jego użyciu. I jedna z moich koleżanek, Magda Gerda, siedem siedem Gerda, napisała nawet do chyba, z tego co pamiętam, do firmy Biochemia Urody, pytając właśnie, czy coś się zmieniło, bo niegdyś była z tego produktu zadowolona, a potem zaczął ją podrażniać i jeśli dobrze pamiętam, to jej odpisano, że, że konserwant się zmienił i być może właśnie reaguje na konserwant. I mam dwa, dlatego że koleżanka mi jeden oddała, powiedziała, może ty z niego skorzystasz, bo u nas w domu wszystkich podrażnia. Ja również zaczęłam odczuwać to podrażnienie, w związku z tym, z tym produktem muszę się pożegnać, pomimo tego, że mi kiedyś służył. Może jeszcze kiedyś do niego wrócę, bo w tym okresie, jak mi służył, to byłam z niego bardzo zadowolona. Póki co rezygnuję z tego produktu i no i w tym sensie trafiają one do produktu, do projektu Denko. Wykończyłam też hydrolat z, mm, z róży Damaskena, który uwielbiam i ja sobie go przelewam do takiej pustej buteleczki właśnie po, po witaminie, po, po toniku właśnie z witaminą E i z gliceryną z, z The Body Shop, którego już nie kupuję, bo jest gorszy niż ten z Biochemii Urody, a znacznie droższy. I po prostu nie, nie używam go na waciku, tylko spryskuję nim twarz i potem na przykład nakładam krem nawilżający albo utrwalam w ten sposób makijaż, a właściwie nie tyle utrwalam, co zdejmuję właśnie tę taką powł-, powłoczkę pudrową po nałożeniu pudru i bardzo z tego produktu byłam zadowolona. Byłam skłonna kupić go ponownie, natomiast myślę, że, że, że spróbuję właśnie zdradzić go z takim hydrolatem z róży, który jest dostępny w moim biosklepie na osiedlu, który jest bezpośrednio właśnie importowany z Maroka. Z ciekawości, czy, czy nie wiem, czy, czy po prostu, tak chyba z jakiejś takiej potrzeby wypróbowania nowości. Natomiast jest to produkt, do którego zdecydowanie byłam skłonna wrócić, bo byłam bardzo z tego produktu zadowolona. I teraz właśnie do swojej buteleczki przelałam hydrolat z kocanki i będę ten wykończać i, i ten myślę, że nigdy nie zastąpię niczym innym, dlatego że jak nic innego koi właśnie i moją skórę i, i tak ją studzi i, i właśnie pomaga właśnie pozbyć się o, chociaż odrobinę tego rumienia, które towarzyszy właśnie mi w przebiegu trądziku różowatego.
Tak więc to są te produkty. Ostatni produkt taki pielęgnacyjny albo około pielęgnacyjny to jest filtr. Znalazłam opakowanie po swoim filtrze Anthelios pięćdziesiąt. To jest taki filtr i jednocześnie baza pod podkład, bardzo przypominający taki produkt z L'Oreala. On się nazywa Blur, ten z tym efektem blur, czyli takim właściwie rozmywającym właśnie takim rysy twarzy, tak? To brzmi źle, to nie o to chodzi. Łagodzącym, czy tak powodującym, że, że rysy twarzy są bardziej miękkie, tak? Że, że, że mniej wiek po prostu po nas widać, tak? Że, że wypełniającym nieco pory, dzięki temu pory są mniej widoczne, zmarszczki mimiczne są mniej widoczne i po prostu wyglądamy młodziej i bardziej promiennie, tak? Ja byłam z tego produktu niezwykle zadowolona, zostało mi po prostu go odrobinę, bo był niesamowicie wydajny i po prostu szybciej się skończył jego termin ważności niż ja byłam w stanie go zużyć. On ma taką charakterystyczną konsystencję, no takiej wazeliny tak naprawdę, tak? Ale dzięki temu właśnie ułatwiał nakładanie podkładu, podkład się do, dobrze na nim wyglądał i trzymał, natomiast właśnie producent zapewnia, że, że, że jest to dobrej jakości filtr taki chemiczny i, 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 i daje naprawdę wysoką ochronę, pięćdziesiąt aż, dopiero jeszcze kompleks przeciwutleniaczy. Ja kiedyś zrobiłam o nim cały filmik, właśnie mówiąc, czy to przypadkiem nie jest idealny filtr do twarzy i przez długi czas dla mnie był. Natomiast teraz nie byłam skłonna kupić go ponownie, wyłącznie z tego powodu, że podjęłam taką decyzję, żeby odchodzić w swojej pielęgnacji od mm, stosowania parafiny. Tymczasem właśnie ten produkt jest na niej oparty, w związku z tym z tego powodu nie byłam skłonna go kupić ponownie, właśnie dlatego, że chciałam jakiś taki bardziej naturalny filtr, mineralny najlepiej, również ze względu na to, że mam trądzik różowaty i takie są najbardziej wskazane dla osób o tak wrażliwej skórze. Natomiast muszę przyznać, że to nie takie proste właśnie taki produkt znaleźć. Właśnie teraz szukam takiego produktu, takiego filtru z prawdziwego znaczenia filtra S P F pięćdziesiąt właśnie, który chroniłby zarówno przed U V A, jak i U V B i jednocześnie najlepszy, żeby miał jakiś kompleks przeciwutleniaczy. Interesowałam się tym Uriage, właśnie filtrem mineralnym, który właśnie zawiera kompleks przeciwutleniaczy, witaminę C i E i, i właśnie jest mineralny i, i, i ponoć na, nadaje się pod makijaż, natomiast właśnie ma dużo negatywnych recenzji konsumenckich. Ponoć się roluje, jest bardzo trudny w rozprowadzaniu, w związku z tym na papierze wygląda świetnie z opisu producenta, natomiast rzeczywistość chyba nie jest aż taka piękna, w związku z tym będę poszukiwać dalej, natomiast no, z tego byłam zadowolona. Jeśli ktoś nie unika parafiny, nie przeszkadzają mu właśnie takie konsystencje właśnie prawie że wazeliny na twarz, to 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 był produkt, z którego byłam szalenie zadowolona. I wreszcie mam trzy produkty takie z kategorii bardziej makijaż, tak? Nie tylko kolorówka, ale wręcz... Mm, what? <laughs> Nie tylko pielęgnacja, ale wręcz makijaż. I jeden to jest produkt, który jeszcze odrobinę mi zostało. Jakbym się uparła, to mogłam go zużyć do końca. I to jest M A C Mineralize Skin Finish Light Plus w dobrym dla mnie odcieniu. Chociaż wolałam, żeby bardziej wpadał w żółty niż w niż taki w różowawe tony. Natomiast jest to taki, powiedziałam raczej chyba neutralny ostatecznie w, w, w odcieniu. I to był produkt, z którego byłam niezwykle zadowolona w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy go kupiłam. Prawie wówczas go, go do końca zużyłam, był w ulubieńcach roku. Natomiast potem jakoś, nie wiem, mniej byłam z niego zadowolona. On daje takie Lekkie krycie ku średniemu, można go używać bezpośrednio na twarz albo do, jako po prostu taki prawie że podkład mineralny, tak, o lekkim kryciu, albo do utrwalania makijażu, daje takie lekkie, świetliste wykończenie, natomiast nie wiem, jakoś nie... Z czasem coraz mniej darzyłam go sympatią. Po prostu mm, nadal tak samo dobrze wyglądał na twarzy, ale mimo wszystko nie byłam skłonna kupić go ponownie. Bardziej właśnie teraz celuję w jakieś takie niewidoczne podkłady, o, które mają jakieś takie więcej jakichś takich dodatkowych właściwości, potrafią utrzymać makijaż w nienagannym stanie przez wiele godzin, są mimo wszystko troszeczkę mniej widoczne na twarzy i, i no po prostu jakoś tak, tak jak mówię, przestałam go po prostu darzyć sympatią, natomiast nie wynika to z tego, że, mm, że produkt jest zły. Ma bardzo wielu wielbicieli. Kolejny produkt to jest taka odżywka do, do rzęs, która, której ja, jak i bardzo wiele innych osób używa bardziej jako bazę pod, pod tusz do rzęs i jednocześnie jako odżywki. Nie widzę, żeby jakoś spektakularnie właśnie coś zrobiła z moimi rzęsami. Nie są ani specjalnie dłuższe, ani w lepszym stanie. Moje rzęsy generalnie i włosy są w dobrym stanie. Natomiast pokrywa rzęsy taką warstewką właśnie białą, dzięki temu możemy właśnie łatwiej jest rozprowadzić na nich tusz i rzęsy po prostu są grubsze, tak? Jakby no to stanowi taką po, po, pogrubiającą warstwę. Dzięki temu potem jakby jak wytuszujemy rzęsy naszym tuszem, to one są o tyle grubsze i właśnie takie no mm, lepiej wyglądają. I za całe piętnaście złotych, jakie za nią zapłaciłam, to nawet to jestem z niej bardzo zadowolona. Nie wykończyłam jej do końca, ale <laughs> widzę, że termin ważności jest sześć miesięcy, używam jej niezmiennie od sześciu miesięcy. Już czas po prostu na nowe opakowanie. Natomiast nowe opakowanie na pewno będzie. Polecam wszystkim, bardziej właśnie jako bazę pod tusz do rzęs niż jako właśnie odżywkę. Natomiast świetny produkt, jestem bardzo zadowolona, na pewno kupię ponownie. No i wreszcie kredka. I to jest kredka z Maybelline, taka do brwi. Wykończyłam ją szmat czasu temu, tylko dopiero ostatnio znalazłam. Byłam z nimi zachwycona w dwa tysiące znowu chyba trzynastym roku, tak właśnie, że są takie woskowe, w związku z tym bardzo naturalnie wyglądają na rzęsach, nawet po, po, potrafią właśnie u mnie dłużej się na nich utrzymywać, chociaż pamiętam, że moja koleżanka Niesia właśnie z Londynu powiedziała, że wszystko pięknie, dobrze wyglądają, ale właśnie krótko się utrzymują na rzęsach, ale ich największą wadą jest to, że są bardzo drogie w stosunku do tego, jak szybko się zużywają, że taka kredka to możemy jedną zużyć w ciągu miesiąca, góra dwóch, a kosztuje coś koło dwudziestu siedmiu złotych, w związku z tym po prostu z tego względu to nie, nie są najlepsze produkty, tak? Nie, nie starczą nam na zbyt długo. Natomiast mm, sama kredka w sobie, ja byłam z niej zadowolona, szczególnie z jej brata, dostępnego tylko na Allegro, czyli tej wersji takiej dla blondynek, Dark Blonde. I tej w związku z tym nie kupię ponownie, używam teraz albo produktu z M A C, takiego w żelu do rzęs, do brwi, albo mm, a, takiego a la Anastasia, Anastasia Beverly Hills, albo po prostu kredki do oczu, właśnie Colorish do, do do brwi z L'Oreala i z tych produktów jestem znacznie bardziej zadowolona, są znacznie bardziej wydajne i, i dłużej się utrzymują i, i przełożenie po prostu ceny do jakości i pojemności jest znacznie lepsze. I tak, to są wszystkie produkty, które w ostatnim czasie zużyłam. Ten film pewnie ma <laughs> nie, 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 niesamowicie długi jest. Jeśli, jeśli zużyliście, czy używaliście którykolwiek z moich ulubieńców, czy produktów właśnie, które pokazywałam, to jestem ciekawa, co macie na ich temat do powiedzenia, czy u Was również się sprawdziły. Jeśli macie coś do polecenia na zastąpienie moich zdenkowanych produktów, to również będę bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało, że może zainteresowałam Wam jakiś, zainteresowałam Was jakimś produktem, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.